Siemano, witajcie w kolejnym odcinku z Easy Red 2. No i dzisiaj wreszcie bitwa o Tunis. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. Kurczę, jak tutaj to wygląda, już wam mówię. Proporcje no, są dosyć widoczne. Kusi mnie zagrać Niemcami, powiem wam. Będziemy bronili Tunisu. Zobaczymy, czy nam się to uda, czy nie. Było ostatnio Francuzami, zdobyliśmy Bizertę w sumie, no bo tak żeśmy wchodzili, tu widzę, że będzie typowo bitwa o Bizertę, będzie też lotnisko El Aouina, nie wiem, jak to wymawiać nawet. Ale kusi mnie zagrać tymi Niemcami, zobaczymy, jak to będzie. Czy nam się w ogóle uda. Będziemy musieli jakoś przezwyciężyć to. Przy okazji też chciałem zachęcić nowe osoby do subskrypcji, dzięki temu będziecie na bieżąco z odcinkami oraz też pomożecie z kanałem. To pomaga lepiej rozwinąć się. O kurde, dobra, zaczęliśmy grubo. Gdzie tu jest przeciwnik? To mnie ciekawi. Aha, oni jeszcze zanim tutaj dojadą, no to jest sobie kawałek drogi. No dobrze, dobrze. Jedziemy gdzieś tam od boku w takim razie. Sprawdzimy pancer trójeczką, jak to wyjdzie. A, no właśnie, i dobrze, apeki. Bo grunt to jest zatrzymać czołgi, nie? To jest najbardziej problematyczne. O, i widzę tam, kurde, Churchilla już, także... Uszkodzona gąsienica, bardzo dobrze. Uszkodzona, dobra, dawajcie. O, z kontrolem można tak, to kurde przydatne. O, no i już nam sypnęli. Zobaczcie, jak oni szybko to naprawili, nie? Dawać, no nie możemy nic im zrobić, jasny gwint. Dawać, dawać. No nic nie wchodzi, kurde. Super pancerne mają te czołgi, no, dawajcie. I zobaczymy, jak to dzisiaj wyjdzie, czy nam się uda to obronić. No kurde, nie możemy nic zrobić, napraw pojazd. O, już tam nam nawalają. Mamy apeki. No ale jakby on był w ogóle niezniszczalny. Gąsienica kolejna zniszczona. O, oni jak nam sypną, to już lipa jest.
Możemy co najwyżej ze Schmeissera im ponawalać. Spróbujemy. No, Schmeissera to się dobrze strzela, powiem wam, co jak co tutaj w grze to jest dobra broń. Zresztą, w której to... Kurczę, no i co, nie mamy więcej tu nic? To słabo. Nie wiem, ilu mamy w ogóle do zniszczenia, to jest też ten problem. Fajna broń, Breda. O kurde, co jest? Chłop w ogóle się rozleciał. Dobra, weźmy. Macie jakieś dropsy? Puszkę z Duńczykiem, no może być. Ale to jak my mamy z nimi walczyć, jak my nie mamy nawet jak... Przydałby się jakiś marder, cokolwiek. To są nasi, rozumiem. Dobrze, dobrze. Jakieś takie dziwne stroje, kurczę. Bardziej to ala Włosi właśnie. Gdzie wy się nasi wycofujecie, ej? Niedobrze, to mnie trochę martwi. No właśnie. Ta Breda mocna jest, powiem wam. No kurde, no pojazdów to widzę, że mają bardzo dużo. Rzucaj granata, chłopie. Dawać, dawać, cisnąć ich, kurde, no cisnąć, cisnąć. Ale dostałem. Fajnie przeładowują, widzę, kurde. O, ale Andrea Pitrelli dostał niestety. No nieźli są, powiem wam, że są nieźli. Dobra, weźmy tutaj zwykłego takiego Włocha. Kurde, o tego nie mamy, to zniszczone. Niedobrze, pozostało atakujących 550, no to kurde. Zobaczymy, czy nam się to uda w ogóle zatrzymać, bo trochę ich jest, powiem wam. Przydałoby się mieć jakiś czołg, to wtedy byśmy ich poniszczyli naprawdę duże ilości, a tak to... Co ja zrobię z takiego pojedynczego? Jeszcze wszystko się trzęsie. Ja nie mogę nic zrobić. 540 ludzi. No, kurde. Co za niecelna broń.
Dawać. Szczerze swojemu nie uderzył go. O kurde, tu dużo ich tu jest. Najgorsze, że granata on na przykład też nie może wypuścić, wiecie, w tym momencie, co bym chciał. 520 coś jest, chłopa. Dobra, dostał. No kurde, prują jak głupi, no. No tak. No teraz przeładowuj tu, chłopie, z tym. A broni innej nie macie. No bo jak żeby inaczej. No nie, no to aż się prosiło. Jak będziemy ich 20 likwidowali, to powiem wam, że nie widzę tego za dobrze. Maby 38A. Zobaczymy, co to za broń. O kurde. No i teraz właśnie klikam G, żeby on szybko rzucił tego granata. Ale on lipę ma, nie? O, ja cię kręcę, ale ilości ich tu są. Dobra, przeładowujcie. O kurde, no. No masakra. No ja cię kręcę. No i dostałem już, kurde. Dobra, tu jest, widzę, trochę też niemiaszków. Ojeju, co tu się dzieje? Masakra. No tak, jak tu jest czołg. Dobra, rzućmy im to. Masakra, prują tutaj. No ale dobra, wiecie co? Mamy 496 na razie. Szybko aspirynę. Dobra, dostał chłop. To nasz, nie wiem, co on tu robi. O kurde! No cóż, tak to czasem bywa. Na żurywadach. Bronimy tego. No, to jest jakaś masakra, że my nie możemy nic z tym... O! Dobra, biegną gałgany. Dawać, dawać. Szybciutko.
Dobrze. Dobra, niech dostają. To zaraz nam tutaj wrypie. Ajajajajaj, jak tam życie? Nie jest źle. Ale no... Wolałbym jakoś mieć tam widok na to. O ja ci kręcę. Panowie, trzymać się. Grubo jak Stalingrad normalnie. Kusi mnie cały czas, powiem wam, ta seria. Kurczę, no. No ale dobra, trzymać się. Nasi tu nawet dzielnie, powiem wam, bronią się, no. Nie powiem. Ktoś tu coś naprawia, ej. No strzelać, to jest słaba broń niestety, nie? Macie granata? Jest, włóż, dobra. O, no i nie zdążyłem wyciągnąć go, no niestety. Ale 400, powiem wam, zostało aż tak dużo ich nie ma, nie? Myśmy z 80 ich wytukli. Także bardzo dobry wynik, mimo wszystko. No i oni tutaj stoją, gnieżdżą się. 528, no. Wycofali się tamci. O, naszych tu widzę też jest ładnie. O, ładnie. Dobrze. Tylko czy ja mam jakąś inną broń? A mam, dobra, ej, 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 on nie jest taki pokrzywdzony wcale. Dobra, to prujemy tam. No dobrze, dobrze, chłopaki. Tylko mi nie wchodźcie tutaj, ej, no się, ja wiem, że się wycofujecie i tak dalej, ale tu oczywiście nie ma nawet jak bronić się. Trochę ich jeszcze tu natłuczemy, nie? O, ja się kręcę, no trochę ich tu jest. Mówię, za dużo ich jest, nie? To na mniejszych ilościach to nie ma takiej trudności, ale wiecie, już jednak ta dysproporcja tych ludzi. Tu są, o kurde, ogromne ilości. Zaraz tu zaczną niestety wchodzić.
O. O kurde, właśnie o tym mowa. No i oni potrafią się leczyć, nie? Także... O, ja cię kręcę. Dobra, wycofujemy się. Nie będę się tutaj bawił z nimi. Niedobrze, niedobrze. Rzucać tam granata. 440? Ale było... To ja trochę tego nie ogarniam. Może... O kurde, nie mamy amunicji. Zarąbiście. O, jeszcze mi przygrzmocili tu. Nie wiem czemu teraz. O teraz 8, ale my zabiliśmy o wiele większe tego ilości. Nie wiem, o co tu chodzi. O, jak ładnie teraz żeśmy z tego Schmeissera pocisnęli. Dobrze. Ładnie. Nie wiem, ile mi zostało tych magazynków. Ale bardzo ładnie. Tylko żeśmy się tutaj ustawili. Dawaj. Dobrze, dobrze. No ładnie. Ach kurde. No trzymaj się, Aribert Jager. <laughs> Troszkę ich żeśmy zmniejszyli tu ilość. Do 416. Aczkolwiek mają przewagę tam 10, no... 10 tych punktów, nie wiem jak to nazwać. Aha, nie mamy już... Ej, amo nie mam. Chłopie. Dobra, mamy jeszcze Lugera. Kurde. Okej. No ładnie, dobra. No dobra, nawet powiem wam, że dostali. No tu się lepiej schowam, bo widzę, że są dymy. Mamy w ogóle dużo granatów, a jeszcze co ja tutaj mam? Magazynek, a wszystkie puste. Ja ci kręcę.
Będziemy tak wymieniali te bronie, czy co, bo może ich trochę wytępią, no nie wiem, jak tam nasi. Jakiś czasomierz mają, nie do końca wiem, o co tu chodzi. Tamci się tam bawią. Poproszę więcej amunicji. Gdzie mogli coś zrobić? Oni mają w ogóle aspirynę? Nie mamy, lol. Dziwne. Dziwne, dziwne. Gdzie oni są? To mnie zastanawia. Gdzie? Kto już do mnie pruje? O, już tam widzę, że jest tych oddziałów. Dobra, trzech żeśmy zdjęli. Tu mam trochę większy problem, bo nie mogę już. Dobra. Kucnijmy. Dobra, mam cię. Aj, trochę za bardzo do przodu próbuję. Ładuj, ładuj, Lee Enfielda. Kurde. Panowie. Oj, chowamy się szybko. Coś tu biegło. Gleba. Myśmy nawet i trochę im plany tu popsuli. No nie, no czemu ziomek umarłeś, no. Coś za dużo ich pewnie. Dawajcie dowódcę oddziału, no ale tu już mamy sam Tunis, także nie podoba mi się to bardzo. Bo jak to... No nie wiem, jak tu zatrzymamy 300 ponad ludzi, nie? Nie mam pojęcia. No ale dobra, będziemy tu walczyli. Jak w Stalingradzie. Ładne tu budowle w ogóle są, ładniejsze bym powiedział niż w Stalingradzie pod względem, czy zależy jaki klimat, nie? Ale ładne, ładne tu te budyneczki. Takie afrykańskie, nie? Jednak bijemy się w północnej Afryce, jakby nie patrzeć, nie? Jakby ktoś nie wiedział, gdzie Tunis, ale myślę, że raczej osoby wiedzą. No, proszę nie padajmy. Chciałbym się tam jakoś przedostać. O, ja cię kręcę, co ich tu tyle jest?
To mi się nie podoba. No, zaraz się wykrwawimy, jak... Ja cię kręcę, poważnie. No nie, no, no. O, dostaliśmy. Richard Mayer. No i 416 zostało. No, powiem wam, że to chyba będzie przegrana. Bo nasi sobie tak średnio tu radzą. Dobra, prujemy. No teraz, w takim momencie, kiedy ja mam tu tych przeciwników dużo, no. Ajajajajaj. No niestety. Tak, ten tu ze snajperą. Wszędzie są ci przeciwnicy. Gdzie ja się nie odwrócę, to dostajemy. No coś słabo, słabo ci Niemcy, naprawdę. Nasi się tutaj zrespili. O, ten to w ogóle gdzieś my. Oj, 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 oj. Dawać, panowie, dawać, bo... Słabi ci Niemcy, kurczę. Tutaj nawet na drabinę moglibyśmy wejść, ale niekoniecznie chcę, bo mamy broń, która najlepiej na leżąco strzela. Dobra. Co nie znaczy, że na stojąco nie damy rady. O, tu jaki ładny plac. Bardzo mi się to podoba. Ojeju, jaka tu jest wojna. Co tu się dzieje? Kurde, chciałbym lepszy mieć tam widok na to wszystko mimo wszystko. No jakim cudem ktoś mnie ściągnął? Nie mam pytań, nie? O kurde. Panie, granata tam rzucaj, kurde. Dobra. Kurde, tu już o główny plac się bijemy. Co wy wszyscy jesteście tutaj jak bezbronne dzieci, no? Masakra. Chyba będzie jednak historycznie. <laughs> I teraz zobaczcie, gdzie nas wyrzucają, nie? Masakra, to Brytyjczycy to sobie zrobili tutaj z nami poligon. Mają przewagę liczebną, no. Chociaż ci Włosi tutaj, to nie ukrywam, że za mocni to nie są.
O, już do mnie ktoś pruje, ja nawet nie wiem skąd, nie? Jeszcze troszkę czeka przed tą grą do naprawy. To na pewno. Aczkolwiek lubię sobie czasem od czasu do czasu w to pograć. Bo ciekawe tu historie wychodzą. Na pewno chciałbym, żeby te boty były mądrzejsze, to całe ich zachowanie. O, nawet nic nie trafiam. Bo co jak co, tutaj się dziwne rzeczy dzieją. Fajnie przeładowuje to, no te animacje to mają, powiem wam, że bardzo ładnie zrobione. No i pozostałe atakujących, no to trochę przesada jest, nie? Się nic właściwie nie dzieje. Dobra, to żeśmy ich rozwalili. Dobra. No i właściwie powinniśmy ich tu zatrzymać, nie? Te 400 ludzi ponad na jednym punkcie. Tylko raz mi się chyba udało Włochami, żeśmy się tam z flakiem, dla przypomnienia, ustawili. O ja cię kręcę, ilu ich tu jest. Jaki problem mają, żeby wystrzelić do mnie. Najgorsze się skubańcy kładą i ja myślę, że oni są martwi. A to nie do końca. Ciekawe w sumie. Enlisted grałem, powiem wam, jak było na początku. Ciekawy jestem, jakby to się teraz tam zmieniło. Ej, nawet nam się udało tutaj. Już jestem w szoku. Odbiliśmy tutaj to. O, co prawda. Trochę tu Brytyjczyków jeszcze jest, niestety. No ładnie, ładnie. Tam w tym budynku. O, w mordę. No. Będzie ciężko. Jeszcze jakieś Felice jest tu. Co tu się dzieje? Dlaczego oni... Oj, przepraszam, pomyliłem się jeszcze. No aj, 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 aj. No nawet nie mogę nic tu zrobić, powiem wam, nic. Jeszcze swojego dobiłem. A, no, ciekawe. Obstawiam 90%, że to przegramy. No chyba, że nie wiem, coś się stanie. Ale widzicie, jaka przewaga. W poprzednim odcinku myślałem, że Francuzami też żeśmy przegrali. Ale nie wiem, jak to się stało. Tu niby naszych biegnie, no widzicie, no niby jest, ale...
Chyba że trzeba tu trwać. Po prostu okopać się w budynku, siedzieć i oni wtedy nie mogą tego przejąć. Coś takiego. Chociaż nie wiem, jak to w Battlefieldzie było, ale zobaczymy. Tylko też tu kurde nawalają, to już jest taka wojna, że już tam nie podejdziemy pewnie. Chociaż nawalam tym jak głupi. No i co? Porażka. No tak też myślałem. No ale cóż. Tak wyszło. Chociaż i tak zabici. No nieźle, nieźle. No ciężko, ciężko, nie powiem. Zagramy sobie, nie wiem, czy mi pozwoli gra w sumie przejść dalej. Ale sobie zagramy może następną bitwę o Bizertę, tym razem Amerykanami. I no zobaczymy, czy ten Tunis jeszcze rozegramy sobie Brytyjczykami, żeby po prostu było, że zrobiliśmy tą misję. No i co? Jeśli się podobało, śmiało możecie zostawić lajka. Zawsze to wspomoże kanał. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hejka.